Powitać Państwa, łuf, łuf. Chciałbym wam powiedzieć, iż zanim obejrzycie ten odcinek, to jest dla was informacja z tego względu, iż niestety, ale ostatni odcinek, który miał wyjść we wtorek, ten, który no, był poprzednio, teraz ten wtorek, w tym tygodniu, co miał wyjść odcinek końcowy z Tangaroy, gdzie opuszczamy Tangaroę, niestety uległ zniszczeniu i no nie mogliście go obejrzeć. Bardzo za to przepraszam, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie i wybaczycie to, że no czasami tak bywa. Ale co, oczywiście bez zbędnego przedłużania powiem wam tak, że zapraszam was do oglądania następnego odcinka z gry Raft Survival. Zaraz Dawid dołączy się i będziemy witali się na tratwie, więc widzimy się za chwilę, moi drodzy. Powitać Państwa, uf, uf, z tej strony Piesełał, a ze mną jest dzisiaj Dawid.
Witam.
No i tak jak widzieliście na początku, ogłoszonko, straciliśmy zapas z Tangaroy. No i jak na złość, no końcówki nie zobaczycie, niestety, tego jak to tam wszystko było i najciekawszego momentu też nie zobaczycie, no jak na złość. Ale pokrótce wam postaram się streścić, że kapitan zarządził po prostu walki uliczne, takie tam były już, bo tratwiarze przyszli do tej Tangaroy i zarządził walkę, wieżyczki wodne i takie tam inne, a na końcu się zabunkrował u góry i my wysadziliśmy tą górę, ratując jakiegoś kobietę, jeśli dobrze się nie mylę. I generalnie
To była jakaś tam że ona, nie wiem, księgowa czy coś?
tak, księgowa chyba tam była.
No, że nam pomoże jakieś rachunki obliczać.
Tak, biuro rachunkowe otworzy.
No i finalnie po prostu dostaliśmy postać do grania.
Tak, i generalnie po wysadzeniu tego wszystkiego tam i ludzie uciekli stąd. Opuścili Tangaroę, bo przegrzały się silniki, ona padła i się szczury zaległy dodatkowo, przez co no ludzie stracili nadzieję.
Szczury i mordercze roboty.
Tak. I roboty, które oczywiście nas nie lubią. Ale dobra, baterie powinny być już naładowane.
Mhm. Tak, właśnie, zdobyliśmy jeszcze koordynaty następnej miejscówki, więc możemy się tam dzisiaj udać.
Z tego co myślę. Tak. I mamy ją za siebie.
Proponuję. A, to już wgrałeś koordynaty?
Tak, grałem.
No i dobrze. No to możemy płynąć.
Dobra. Będziemy płynąć do przodu i po prostu skręcimy. Tak jakby.
No. Najpierw to w ogóle musimy lekko wykręcić i kotwicę trzeba podnieść.
Tak, wiem, już podnoszę.
No.
Dobra.
O, tak skręcimy gdzieś. Chociaż bardziej skręć, bardziej skręć, bardziej.
No.
O, dobra, jest idealnie, dobra. No i moi drodzy, przy okazji...
Dobra, chyba żagiel możemy... Ile tam musimy skręcać?
No.
Żagiel chyba musimy złożyć, bo nam będzie przeszkadzał. A nie, w sumie dobrze jest. Jak tam jeszcze skręcać? Jeszcze trochę.
I jeszcze.
No, już tu widzę.
Dobra, prosto.
No.
Dobra, idealnie się wbiłeś.
Taki nam zżerania.
Słyszę właśnie.
Dobra. Płyniemy dobrze, tak?
Tak, płyniemy idealnie.
I gitara. Przynajmniej w końcu wyruszymy, bo już <laughs> problemy z materiałami lekkie były.
No, lekkie się pojawiły.
No, co nam się już plastik chyba powoli kończył.
Plastik się zaczął kończyć.
No. A nie no, jeszcze mamy sobie trochę.
No tak, ale to wiesz, jak to chwilę.
Ale w końcu sobie pozbieramy trochę. A, jeszcze udało nam się, nie wiem czy to ten wspominałeś, ale zdobyliśmy schematy na pompę wody.
O, właśnie.
Pompę wody, zbiornik. Aha, nie pompę wody, tylko filtr, zbiornik i będziemy mogli zrobić jeszcze jedną rzecz, której nie pamiętam co to było.
Pompa wody, zbiornik, rury do wody.
Tak, i coś jeszcze. Była jeszcze jedna rzecz chyba.
Filtry to były.
Latarka. A, i skrzynię dużą.
Dużą skrzynię, ale jak widzicie trochę to kosztuje.
Tak. I absurdalnie drogie są. <laughs> 4 tytanu. Za skrzynię.
Absurdalnie drogie to jest ten Mauser. Zbiornik. O, on też...
No to tak, no.
To w ogóle nie ma sensu racji bytu. Powinno być z metalu.
<laughs> No właśnie, to jest plastika 3 tytanu. Jezusicku.
No tak, no. Powinno być inaczej.
Trochę skręcić w prawo.
Jeszcze deski, deski. Ja przepalam te rudy tytanu. Mamy tych rud tytanu 4. Powiem od razu na wstępie.
No to możemy na coś zużyć. W teorii.
Okay. O, znaczy się plastik jeszcze mamy, drewna mamy dużo i liści mamy dużo z tego względu, że pod koniec odcinka też ścięliśmy wszystkie drzewa na Tangaroę.
Tak, wycięliśmy dosłownie wszystko.
Wszystko, co się dało w pień.
Nic tam nie zostało. No, przynajmniej teraz się ruszamy, to też będziemy już to zbierać tymi siatkami naszymi.
No tak, i FPS-y trochę wrócą. <laughs>
No, w szczególności tobie.
No, znaczy się... Jak się uzbiera kasę, to może też lepszy komp by był w przyszłości, ale to tak wiesz. W przyszłości, tak za rok, o!
No, bardzo przyszłościowe plany, no.
To tak daleka przyszłość. To są przyszłościowe plany. Najpierw to trzeba dobrze zainwestować te pieniądze, co się ma w ogóle.
Dobra, coś chciałem dodatkowo zrobić. A, powiększyć. Chodziło mi o powiększenie tratwy może trochę. W sensie takim, żeby zrobić też dodatkowe zagrody i przenieść tak jakby te faremki, żeby było troszeczkę więcej miejsca na przykład zagrodę dla kózek osobną, żeby te faremki wywalić i żeby było tutaj przejście i kuski i takie tam inne pierdoły.
Można by było. Można by było. No, byłoby dobrze rozdzielić te zwierzęta w teorii.
No, tylko no, byśmy musieli się do tyłu budować, a nie wiem, ile silniki mogą 200 razem pomieścić.
Nie, 101. A mamy 2, czyli 200, no.
Razem 200. I nie wiem, jakby to wyglądało, czy jakbym dodawał, to by nam, wiesz, nagle zrobiło bleh.
No by tak mogło być. Wtedy byłoby trzeba po prostu gdzieś dodać silnik. To jest jakaś wyspa mała, ale to chyba nie będziemy na nią czasu marnować.
Nie, mamy materiałów, już ci powiem. Żelazo mamy, w ogóle miedzi to mamy, o, od A do Z.
No.
Tyle powiem. Trzeba będzie ją przepalić i dać na metal.
No, na razie niczego z takich materiałów nie potrzebujemy. Na Tangaro, że dużo z tego poleciało materiałów.
Chyba wpłyniemy na tą wysepkę, wiesz?
Płyniemy?
Znaczy się, płyniemy na nią frontalnie, ci powiem.
O cholera.
Zahaczymy. Panie kapitanie sterniku, proszę zmienić kurs.
No. Biegnę.
Dobra, co my tam mamy do jedzenia? Dobra, buraczki, buraczki i buraczki. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Zacznijmy gotować. Fajne jest to, że z tych buraków można zrobić jedzenie.
Chyba o nią zahaczyliśmy.
Co?
Chyba o nią zahaczyliśmy.
Nie, chyba na pewno.
No.
Dobra, zmieniam silniki. 1.
O, dobra.
Już? Odchodzimy?
Tak, odpłynęliśmy od niej.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Wleiliśmy się.
No nawróć tak jakby, bo przełączę za 5, 4, 3, 2, 1.
No, dawaj.
Dobra. Teraz tam sobie nawróć. Ja tam nam upichrzczę co nieco. A wiem, czego nam brakowało. Gliny nam zaczynało brakować powoli.
No i pięknie.
O, tego nam zaczynało.
Czego nam zaczęło brakować?
Gliny, że glina się z czasem skończy, wiesz?
A no. Boże, coś z dyskiem chyba mam nie tak, bo tak buczy w komputerze. <laughs> Masakra. Przerażające, przerażające czasami.
Mówisz?
No, tak nagle coś w komputerze buczeć głośno zaczyna.
A, wentylatorki mówisz.
To dysk się prawdopodobnie włączył.
Niech zgadnę, tak? Tak, oczywiście.
28 tego. Do złomu wrzucam załadowane baterie, jak co? Będą w złomie.
Dobrze. No już właśnie tam widziałem, że są.
Jajka, zwierzęta. Od ryb to jaja wrzucam na pewno. Okej, okej. Dobra, rudy to, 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 to. Plastik. Pach, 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 pach. Młotek. Och, cześć, cześć.
Witam.
A, cześć, Bawanek.
Nie przeszkadzam?
Znaczy się nagrywać nagrywamy. No ale jak chcesz posiedzieć, to możesz posiedzieć, przywitać się z widzami. Jeśli chcesz.
Mogę dołączyć? Czy nie?
Znaczy się, móc możesz na spokojnie dołączyć. Dawid, na następnej wyspie jak będzie, to możemy się zatrzymać, bo ja mam wykrywacz metali i byśmy mogli poszukać ewentualnie skrzynek z tytanem.
O, dobry pomysł.
Gdzieś poczekam.
To czekaj, na radarze chyba żadnej wyspy nie mamy. No dobra, to po prostu jak na jakąś mniejszą wyspę trafimy, to się na nim zatrzymamy.
No tak, byle jaka wysepka tam, o, bo tam, wiesz.
No. Strasznie dużo tego biopaliwa ciągnie, widzę.
Mamy biopaliwa dużo, ci powiem.
No, ale już połowa zbiornika wyparowała.
Niby tak, ale zaraz cię zaskoczę czymś. Weź poszukaj w magazynie, zobaczysz zaraz.
No widziałem, to jest 12 jeszcze. To te 12 to ile taka jedna ten puszka tego biopaliwa starcza? Ile to jest?
Tak, ale to taka prawda, że no, te silniki nie są ergonomiczne z tego co widzę. Ekologiczne to już w ogóle nie są. Więc wiesz. Ja jestem lekko przeziębiony, chory można rzecz powiedzieć, ale póki co jeszcze się trzymam. Do pracy chodzę, bo chcę trochę więcej zarobić.
Wyspę widzę.
Co?
Wyspę widzę.
O, okej, fajnie, możemy przybijać do niej. To z niej ewentualnie glinę możemy zakosić.
Dobra.
No i w ogóle te drzewa bananowe są bardzo OP, jeśli chodzi o banany i deski. Non stop deski z nich dropią, banany i nasiona. To jest jedno z drzew chyba, które faktycznie ma więcej niż po prostu na minus. 7 nasion bananów z 4 drzew.
No, można byłoby też rozszerzyć ten drewna farmę.
Tak, tak, tak. To też mam zamiar, tylko no...
Się przydało.
Na razie drewno to z bananów ciągniemy, powiem tak, o.
No tak.
Wysepka, dobra. Okej. Dobra. A, widzę wysepkę. To przygotuję się.
No.
Tylko że ja mam materiał na budowę, ci powiem, to bym musiał odłożyć się na chwilę.
No, zlagowało raz. No, ho, ho! Nawet crash wywaliło.
O, crasha dostałeś?
No.
To nieźle. Nasionka, bananowe nasioneczka. Mamy coś, co jeszcze... A.
Dobra, wyłączysz tam silnik?
Tak, już lecę.
Ten jeszcze. No i dobra.
Dobra, tamten wyłączyłeś?
Kotwica.
O!
Tak. Ten... No są wyłączone obydwa chyba, tak?
Dobra, to nie w tą, to w tamtą będzie.
Ale...
Dobra, mam.
O.
Gałgaństwo. Walizkę mamy. O. Szkło, ruda tytanu, miąższ, szkło, szkło.
Drewno zbieramy? Czy nie? No chyba drewna nie, drewno mamy dużo.
Niekoniecznie. Można się byłoby przelecieć tylko chyba po glinę, mi się zdaje.
No to dobrze. W sumie <laughs> tak z przyzwyczajenia tak już drewno zbierać.
Tak, wiem, że to jest przyzwyczajenie.
To tylko glinę. No, rekin. Goni mnie.
Wiesz co? Czuję. Powiem tak, czuję jego obecność na sobie.
O. Czuć. No, gryzie mnie. Kamień?
Lubi nas gryźć gałgan.
Miedź. Dobra, pozbieram już.
O!
Czy ty musisz?
To do ciebie się dorwał.
Ta, a jeszcze go odstraszam w sensie... No, już jest zaraz gorzej ci powiem z tym odstraszaniem. No, niech tylko jeszcze raz podpłynie i będę musiał uciekać. No chodź.
Wtedy do mnie się przyklei.
O! Chyba się uda.
Pyk.
Żyjesz jeszcze?
Pyk. O, cholipka, mam daleko tą. Kurde, leżę.
Aha.
Byś musiał mnie podnieść.
A, tutaj.
Za dużo przyjąłem na siebie. Dziękuję. Jeszcze się zacząłem topić, to już w ogóle.
Dobra, żyjemy.
Dziękuję serdecznie. Wciśnij dowolny przycisk, aby się obudzić. Dobra, gliny mam z 4 chociaż.
Płyniemy, nie?
Trochę glinki się udało zdobyć. Druga glina.
Mój komputer odmawia posłuszeństwa.
Mówisz, że nie chcę z tobą współgrać, tak?
O!
Ła.
Dobra, jednak działa.
Dobra, jednak nie idę do wody. Zaraz umrę.
Nie umieraj, przyjacielu. Co my możemy zrobić z bananów samych? Z bananów samych?
Koktajle chyba jakieś były, z tego co pamiętam.
Tak, ale czy z bananów samych?
Aha, <laughs> to nie wiem.
No nie wiesz, też nie wiem. Truskawka. Na pewno truskawki będziemy nahodować, ananasy i kokosy to niezbyt. Kokos i masa kokosowa. Z bananów samych nie ma i truskawek, szkoda. To by było fajnie. To by się dało. Ale się nie da, niestety. Ale dobra, na razie trzeba się ogarnąć w temacie paru. A, i masz tutaj zupę warzywną za tobą.
O, dzięki. Dobra, płyniemy? Bo to w sumie chyba, że jeszcze, no...
A, płyniemy.
Bo to mamy dosyć blisko tą następną miejscówkę naszą.
Już? Tak szybko? O,
No, dosyć blisko jest. Dobra, to włącz tam ten silnik i go odwróć.
dobra, włączam. Do tyłu go dać?
Ja odwrócę, tak, odwróć, bo trochę wycofać byśmy musieli.
Dobra, plastik.
A, kotwica. <laughs>
No nie jest co się dzieje.
Musisz ty podnieść, bo ja nie mogę.
Oddaj kotwicę.
Dobra, a więc tak, ja buduję tutaj.
No. Aha, bo mamy dwa cele, dobra. Tak się zastanawiam, czemu tak. Dobra. Wow.
O, bałwanek trafił.
No. Zaraz odwróć silnik. Prawy.
Dobra, prawe. Na 3, 3, już jestem, odwróciłem.
Odwracaj. No. Dobra.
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 Na pewno mi chodzi tutaj o zwierzątka.
Musimy ominąć tą wyspę.
Dobra, czego nam tu jeszcze brakuje? Plastiku.
Macie jakieś radio?
W sensie?
Bo ja słyszę jakąś łyżeczkę, której nigdy nie słyszałem w rafcie.
O, patrz, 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 patrz gałgana, patrz gałgana. O, ta!
A, już gryzie.
Maczeta bierze na hita go. Odrzuca.
Ej.
Zabrakło nam plastiku.
O, <laughs> świetnie.
O, byłem! Ja.
Właśnie opuściłem.
Wbiłeś i cię wywaliło właśnie.
Wiem. Bo mi zlagowało i nie chciało mi ten pokazać tego świata normalnie.
Mhm.
Tego ciągle miałem te wczytywane.
Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra.
Za niedługo powinniśmy wyspę widzieć. Czy no wyspę, tą miejscówkę.
Okej. Fajnie, super.
Miejscówkę. No, za niedługo.
Francja elegancja.
400, 500 jednostek jeszcze.
Oho! Chyba wydajność poszła. Tak, nie płyniemy.
Mhm.
Dobudowałem śmiertelną jedną kratkę.
Weź usuń. <laughs> No to jest śmieszne, że dosłownie jedną kratkę postawisz, to już cała łódź może płynąć.
Dobra. Powinno to spadać powoli, tak mi się zdaje.
No tak.
Względem wydajności, że słyszysz, że opada, ale powoli.
O cholera.
Nie gadaj, że to wielgachna wyspa, proszę.
Nie, to nie jest wyspa. To jest coś, o czym ci wspominałem poprzednim razem.
Plac budowlany.
To jest plac budowy z tego, co widzę, tak?
Plac budowlany.
Tak.
Tak, mamy przegwizdane.
Bo widzę już żurawia dużego.
No to Francja elegancja będzie skalafą, jak to ktoś mówił u mnie w pracy.
Dosyć.
Dobra.
O, to... O, o. Dlaczego pojawiłem się w wodzie?
Wyjdź i wejdź może.
Stało się ludzi tylko pod wodą. O, no, pojawiłem się w wodzie.
Ciekawe.
Interesujące.
Ale chociaż to sam achievement.
Zawsze coś.
No. Teraz mi się zbagował tylko dźwięk.
Jedzenie. Czy z jajek można coś tutaj zrobić? Można. Sushi. Okej. Dobra, będziemy potrzebować dużej ilości żelaza na pewno. Z czasem, żeby to wszystko umocnić, żeby rekin nam nie zjadł. Tylko uwaga, tak, zdejmując coś lub usuwając, traci to ochronkę. Te metalowe rzeczy.
No tak. Czyli to rekin może po prostu sobie wciągnąć na obiad.
Jak na złość.
O, tu są dwa budynki nawet.
Jakieś jajko.
No ciekawie to wygląda. Tylko ciekawe, jaka jest A dobra, widzę wejście.
Niepokojący dźwięk to znowu jestem pod wodą.
Płyniemy idealnie na wejście tego.
Dobra, fajnie, super, elegancko.
Jakieś schody tam widzę.
No znowu byłem pod wodą, muszę przeczytać kulera.
Oj, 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 oj. Dobra. O kurka, cholipka, ale wielkie to.
Same te budynki nie są duże, ten żuraw jest największy.
No, weź na żuraw, to będzie ciekawie.
To ja już widzę drabinkę tam.
No tak, w następnym odcinku będzie trzeba do niego bić.
A jak tam z czasem? Ile mamy? Czy ty w wodzie jesteś?
Tak.
<laughs> Żeby ci zaraz nie zmyło.
Zawrotną prędkość. Dobra, przygotuję się do kotwicy.
Trochę grzmotniemy prawą stroną, ale trudno się mówi.
Poszło.
Dobra, wyłączyć silniki.
Wyłączyłem jeden, idę drugi wyłączę.
Cyknij drugi.
Wiecie, śmiałem się mi raz to nie odpali, a GTA już tak.
Okej. Pod wodą widzę bąbelki. Powiem tyle.
Tak, bo z tego co pamiętam, tu jest pod wodą cała miejscówka.
No to w ogóle już.
O, wow.
O, kolejny crash.
<laughs> Chyba cię ktoś przywitał.
Jo, jaki ten budynek jest duży. Tak, ale ja sobie tu pływam. Jaki ten budynek jest gigantyczny. Aha, dziabnął mnie drugi raz.
Ja sobie z tego zdaję sprawę.
Dobra, jestem na rusztowaniu, teraz mi nic nie zrobi.
Takie łe, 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 nie dasz rady.
Tu są jakieś gniazda ptaków takie gigantyczne, to mi się już nie podoba, no.
No prawda?
No tutaj się po nich wchodzi, to są takie gigantyczne gniazda po prostu, że człowiek by mógłby w nim siąść.
Okej. No to następny odcinek będzie już plan.
O, szczur.
Na pewno.
Ja. Ała, bije. Może bić przez ściany jednak, dobra.
Jak tak można? Bym zebrał to zaraz.
A ja, mamy łatwe przynajmniej wejście, nie musimy wchodzić po wodzie. Wystarczy, że na ul wejdziemy i wskoczymy na to.
O, w sumie... Good idea.
No, zobacz. Zobacz sobie.
To nie jest głupi pomysł.
No, jest o wiele szybciej. Bezpieczniej. Szczur mnie tutaj od razu... W sumie tego szczura zabić z tratwy?
Przywitał, mówisz?
No, szczur się zablokował.
<coughs>
Ty mendo. <laughs> Zablokował się.
I dobrze, niech się blokuje. Ja tu czekam, aż zbiory dojrzeją, aby móc je przenieść na tył bardziej.
No już.
No okej.
To takie przenosiny. Na pewno zwierzątka będziemy przenosić też czasem. Tylko że do zwierzątek będzie trzeba automatyczne, wiesz, rozlewnie zrobić. Już wtedy będzie trzeba automat do tego, automat do tego, automat do podlewania tej hydroponiki, bo hydroponikę musimy zwiększyć na pewno.
No, tak. No, przydałoby się.
Żeby mieć na przykład benefity typu truskawki.
No, to by się przydało.
Ta kura nagle zaczęła znosić jaja. Jak nie znosiła, to w ogóle nie znosiła. A teraz tak znosi, że...
No, całą tą trawę wciągła tutaj. <laughs>
No. Że kurczak może zjeść całą trawę nagle.
No tak nagle znikła, ona sobie zaczęła działać, nagle <laughs> wszystkie te źdźbła trawy znikły.
Jo.
Boże.
Kto by się spodziewał.
No i tutaj można byłoby te zwierzęta w teorii zrobić całe pod tym.
Tak. Znaczy się, tak, 4 zwierzątka, 4 zwierzątka, 4 zwierzątka.
No.
Tutaj dać typowe filtry już, same filterki by były i piece też przenieść gdzieś na tą stronę na przykład.
Mhm. No tak.
Takie coś by było można zrobić. Dobra, co ja tutaj potrzebuję? A, chcę zobaczyć ten. Tutaj mamy do tych. Dobra, truskawki. Co tutaj truskawki? Truskawki potrzebne są tutaj i tutaj. Czyli truskawki możemy użyć tylko do tego i do tego. A banana możemy użyć też do paru rzeczy. No tak czy siak potrzebujemy kokosa mieć. Ech. A wyhodowanie kokosów tutaj to będzie ciekawa zabawa.
No. W ogóle, a to nie trzeba kokosów znaleźć? Czy...
Kokosy wypadają z drzew palmowych.
Aha, <laughs> o Jezu.
Podczas ścinania. No.
Nie pamiętam, żebym miał kokosa jeszcze.
Niestety będzie trzeba chyba zwiększyć farmę.
No cóż. A farmę drzew w sensie?
Tak, wtedy. A, farmę drzew do tak 10. I żeby się mieściło w automatycznym podlewaniu też na przykład.
No.
Czy tam dwa systemy
Ja
No, to by
automatycznego
tylko chwilę.
było dobre.
podlewania.
No, ten filtr by było trzeba zrobić.
Ale no.
Mamy jeden kokos, powiem tak.
Ile to w ogóle kosztowało? To jest tutaj. Filtr. 4 sztaby tytanu, układ scalony, 20 plastiku i 5 odpadków.
No, plastiku to nie mamy. Już ci powiem na wstępie. No chyba, że z tej lokacji zgarniemy plastik magiczny.
Aha, bo... Aha, <laughs> no, plastiku nie mamy.
Ciekawe dlaczego.
No, ciekawe. To w ogóle nie mamy. O Jezus, 9. Może w tej lokacji będzie. A ewentualnie to się potem zrobi.
Powinno być. Zawsze w tych lokacjach był plastik, powiem tak. Tak.
No, ale dobrze. Ja ci, Dawid, dzisiaj podziękuję, bo mamy już 26 minutek. I wam też, kochani, dziękuję za to, że byliście, za to, że oglądaliście.
No.
No i co? Do zobaczyska w następnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Pożegnać was, łuf, łuf. Był z wami Piesełał oraz Dawid. Pa!
Pa.